Madame, Messieurs, meine Damen und Herren, panie i panowie, ladies and gentlemen, startujemy rundę finałową, czyli 10. rundę MTE Cup, tak jak już na pewno się zorientowaliście. Jesteśmy na tym torze, który przypomina przynajmniej mi, ale nie tylko mi, bo jeszcze kilka takich opinii spotkałem, karabin Uzi, karabin maszynowy Uzi, no i na dzisiaj na torze oczywiście no mnóstwo zawodników, 15, 16, 16 wolnych miejsc, 14 zawodników, także przed nami fantastyczne ściganie, fantastyczna frekwencja, 14 wojowników, no zobaczymy kto wygra. Tor Spa jest to runda przygotowana tym razem przez Oska Stiepe. Dziękujemy Oska za tak fantastyczny pomysł właśnie na tą rundę finałową. No i dzisiaj też wyjątkowo pojedziemy w wyścig troszeczkę dłuższy, bo to będzie 90 minut, czyli półtorej godzinki ścigania, żeby było ciekawiej, punkty liczone będą razy dwa, także na pewno będzie się działo, będzie festiwal prędkości, bo jedziemy dzisiaj fantastyczną korwetą C7 grupy trzeciej, potężna V8 500, wydaje mi się 80 koni mechanicznych. No tor, jak to doskonale wszystkim wiemy, Spa jest nieprzewidywalny, jeśli chodzi o warunki pogodowe, może popadać. No i nawet możemy się w tym momencie przenieść do ustawień lobby, bo jest zapowiedziany deszcz już od czwartego slotu. Mamy trzy sloty pogodowe R5, R8 i R4, więc no w połowie wyścigu będzie bardzo, bardzo mocno padało i to na pewno gdzieś tam troszeczkę wprowadzi no, zamieszania, na pewno więcej ciekawości w trakcie tego wyścigu. Czekamy jeszcze chwilkę, zanim ten wyścig się rozpocznie, ponieważ między innymi nasz kolega Willy przed momentem zakończył ściganie w GTSC w innej serii wyścigowej. Tam myślę, że no, Willy jest zadowolony z tego występu, wyniku, zajął czwarte miejsce.
Czy my mamy Williego? Tak jest, jest Willy na torze. Willy już przesiadł się, tam jechał Toyotą Suprą GT500. W tym momencie przesiadł się do kolejnego auta. Szybka teleportacja z Fuji na Spa Stavelot. No i Willy rozgrzany. Zobaczymy, jak Williemu ten wyścig pójdzie. Dlatego właśnie chwilkę jeszcze czekamy na sygnał startu, na rozpoczęcie tych kwalifikacji i ruszamy. A Willy pisze, że jednak, że tak średnio jest zadowolony. Gdzieś tam był apetyt prawdopodobnie na podium. Obserwowałem część tego wyścigu. No w końcówce niestety Williemu zabrakło opon, no i to trzecie miejsce niestety mu odjechało. Zobaczymy, czy będą jakieś zgłoszenia, ale no tak czy siak ja uważam za czwarte miejsce wyścig no dość udany, no ale no właśnie, czwarte miejsce tuż za podium, więc rozumiem, że Willy może być troszeczkę niezadowolony. Zanim się to wszystko rozpocznie, możemy przenieść się szybciutko do tabeli generalnej. W tabeli w generalce prowadzi właśnie kierowca na waszych ekranach, czyli Mr. Pawoj, który gromadzi 184 punkty, a tym samym odjeżdża od drugiego Oska Stiepy. Oska ma 105 punktów. Natomiast oczywiście Oska ma matematyczne szanse. Za zwycięstwo w wyścigu normalnie było 25 punktów, tak jak wspomniałem na początku tej transmisji. Dzisiaj liczymy punkty razy 2, więc Oska Stiepa mógłby dołożyć w momencie, gdyby wygrał nawet 52 punkty, bo jeszcze punkt bonusowy za Fastest Lap i za pole position. No, niemniej Pawoj musiałby tego wyścigu nie ukończyć. A do tej pory Pawoj no, regularnie punktował. Tutaj ósma runda była troszeczkę nieudana, bo za nią raptem 2 punkty, no ale tak to bardzo, bardzo wysokie dorobki punktowe, no i to pozwoliło Pawojowi zdobyć aż 143 punkty. Tak jak wspomniałem, na drugim miejscu Oskar Stiepa 105 punktów, na trzeciej pozycji Blacha punktów 88, czwarty jest Mięso, punktów 69. Mięso, no gdzieś tam ta odległa pozycja czwarta wynika z tego, że Mięso w zasadzie tylko 3 razy punktował, 3 razy jechał. No i to były bardzo dobre występy, bo 25, 26 i 18 punktów, czyli cały czas na podium. No a później gdzieś tam z różnych powodów część startów niestety odpuścił. No i stąd jego czwarta pozycja. Ale my mamy tutaj taką małą niespodziankę, bo jesteśmy właśnie, mamy połączenie z torem, no i właśnie mamy połączenie z mięsem.
A kurde, na moment się ja się wymutowałem. Mięso ogarnia sprawy jeszcze administracyjne, podpytuje wszystkich kolegów, no ale tak jak już powiedziałem, siemanko Dangal, tak jak już powiedziałem, będziemy mieli połączenie w trakcie wyścigu z jednym z kierowców, czyli konkretnie z kapitanem MTS Mięso. Dzięki temu będziemy też mieli podgląd na radar pogodowy. Witam w międzyczasie wszystkich widzów, którzy już dołączyli. Cześć Willy, siema Mięsko, siemanko Black Fury. Tak jak już przed momentem też powiedziałem, cześć Dangal, witam, witam serdecznie. No roześlijcie te linki gdzie się da, bo myślę, że zapowiada się fantastyczne ściganie. 21:30. Myślę, że wszystkie inne serie wyścigowe w Gran Turismo 7 się na dzień dzisiejszy już pokończyły, więc jeśli nie macie nic innego do roboty, to zapraszam, bo na pewno będzie się tutaj dużo działo. W tym momencie właśnie rozpoczął się sygnał do rozpoczęcia kwalifikacji. Część zawodników wyjechało już na tor. A ja jeszcze tylko sprawdzę, czy mam połączenie z mięsem. Halo, halo mięso. Halo, halo tor. Halo, halo Belgia. Halo, halo Spa. Coś mnie mięso nie słyszy. Zobaczymy. No dobra, jakiś problem dokładnie, ale miejmy nadzieję, że w trakcie uda się to naprawić. Piękna pogoda póki co na starcie tego wyścigu. W zasadzie bezchmurne niebo, tor suchutki, więc jest szansa, no właśnie, pokusić się teraz o wykręcenie jak najlepszych kwalifikacji. Nie wiem, kwalifikacje wydaje mi się koło 10 minut potrwają. No i zobaczymy, przejdziemy sobie to pierwsze okrążenie właśnie tutaj z młodziutkim Fawkulcem. Fawkulec, no właśnie, kończy pomalutku nam drugi sektor. Więc jeszcze chwilę to pierwsze okrążenie wyjazdowe i zaraz rozpocznie się rywalizacja, rozpocznie się walka o najlepsze pola startowe do tego wyścigu. Startujemy dzisiaj ze startu lotnego, więc no, o tyle fajniej, o tyle łatwo, że gdzieś tam te dystanse będą między zawodnikami utrzymane. Startujemy też tą nitkę Grand Prix, ona się jakoś tak chyba nazywa, więc linia startowa jest za zakrętem T1. No i to jest ukłon dla tych zawodników, którzy gdzieś tam skończyliby kwalifikacje w dalszej części, no właśnie, bo oni wtedy nie będą musieli rozpoczynać wyścigu sprzed szykany. No i Wojtek w tym momencie rozpoczyna pierwsze okrążenie pomiarowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przejedziemy się z tym młodziutkim kierowcą No właśnie, tutaj będziemy startowali, tutaj jest wyjazd z alei serwisowej, no a przed Wojtkiem no ten słynny, słynny zakręt Eau Rouge, który no tym autem na oponach miękkich można pokonać z butem, z gazem w podłodze. Teraz najdłuższa prosta na tym torze Kemmel Straight, gdzie no tą korwetę rozpędzić można do 260 km na godzinę. Dohamowanie do 7, 8 i 9 zakrętu, to jest sekcja właśnie trzech zakrętów, Les Combes to się nazywa. Bardzo techniczna sekcja. Za momencik zjazd w dół. Tutaj też trzeba uważać, a na pewno będzie tutaj bardzo niebezpiecznie w momencie, kiedy ten tor będzie zmoczony przez no, te ulewne opady, które zapowiadane są gdzieś tam w połowie tego wyścigu. Teraz Fawkulec w zakręcie Pouhon, bardzo techniczny zakręt, no, który właśnie też wymaga sporych umiejętności, żeby przejechać go zdecydowanie szybko, żeby nie stracić tutaj tempa przed Wojtkiem. Zakręt 13, 14. Techniczny fragment tego toru. Tutaj trzeba uważać właśnie na te pobocza, na tę gumowaną część poza tą żółto-czerwoną tarką, ponieważ ona po prostu wciąga. Tutaj naprawdę można stracić przyczepność. Tutaj Blanchimont, sekcja zakrętów 17 i 18. Bardzo szybki fragment toru. Widzimy, Wojtek jedzie cały czas blisko 250 km na godzinę. Za momencik dohamowanie do ostatniej szykany. No i zobaczymy, jaki będzie czas tego okrążenia. 11 widzów na streamie, witam bardzo serdecznie. Zweryfikował Wojtek aż do jedynki, także bardzo późne hamowanie. No i właśnie teraz wyjście na prostą start meta i zobaczymy, jaki będzie punkt odniesienia. Tuż za Fawkulcem Michaś, który też jest bardzo szybkim kierowcą. 2.18.471 już jest przebity przez Michasia i to o ponad 70. Także fantastyczny rezultat u Michasia. Oskar Stiepa także tutaj się poprawia. Wskoczył na moment na drugą pozycję, ale już jest zdetronizowany, zepchnięty przez Pawoja. Pawoj traci do Michasia 166 raptem tysięcznych, także robi nam się ciaśniutko. W międzyczasie Maćko wskakuje nam na trzecią pozycję z czasem 2.18.397, ale w tym momencie błąd, uszkodzenia, banda. Na szczęście tutaj zapadła decyzja, że ten wyścig, z racji tego, że to jest długi 90-minutowy wyścig, jedziemy no, na lekkich uszkodzeniach, więc jest to delikatny ukłon w stronę kierowców. Maćko teraz gdzieś tam poczeka na poboczu, przepuści pozostałych kierowców, chociaż nie, dobra, kwalifikacje 5-minutowe, więc to były kwalifikacje one shot, one chance, no i kto zrobił to bezbłędnie, kto zrobił to najlepiej? Wydaje się, że Michaś, aczkolwiek mięso jest jeszcze na pomiarowym i to też jest dobry, szybki kierowca. Rico już skończył swoje kwalifikacje, no ale mięso z błędem, co tutaj się u mięsa wydarzyło?
Mięso wyprzedzał Stefano, ale czyżby tutaj był jakiś problem z dohamowaniem do siódmego zakrętu? Ach, tak jest. No i odpuszcza Mięso kwalifikacje i będzie startował gdzieś tam, no niestety z odległej pozycji, z końca stawki. Czy ktoś jeszcze walczy? Oska chyba. Wydaje mi się, że Oska jest jeszcze na okrążeniu pomiarowym. Czy starczy mu czasu? No starczy. Minuta 48 do zakończenia tych kwalifikacji. Więc naprawdę sporo, sporo czasu. Michaś też na pomiarowym, ale Michaś z karą. Pawoj. Pawoj też jeszcze ma apetyt na poprawę. No i Oska Stiepa, więc w zasadzie ta dwójka. Pawoj i Oskar, który z nich będzie szybszy, który z nich wystartuje z wyższej pozycji. Oskar Stiepa jako pierwszy z tej dwójki zakończy to drugie okrążenie pomiarowe i zobaczymy, czy u Oski będzie jakaś poprawa. Niestety nie ma poprawy, natomiast Paweł rzutem na taśmę przebija czas Michasia o 242 tysięczne i ten zawodnik wystartuje z pole position. Paweł po prostu podkreśla swoją dominację tymi kwalifikacjami, podkreśla swoją dominację w tym MTE Cup. Nieprzypadkowo pierwsze miejsce w generalce, nieprzypadkowo aż 143 punkty, fantastyczny dorobek punktowy. No i dokłada kolejne punkty za te no, fantastyczne, bardzo dobre kwalifikacje. No to jest zapowiedź tylko i wyłącznie naprawdę dużych emocji, fantastycznego ścigania w tym wyścigu, co zobaczyliśmy już w kwalifikacjach. Michaś no przez to, że złapał tą półsekundową karę, wiedział, że te kwalifikacje, znaczy no, te drugie okrążenie pomiarowe no nie uda mu się poprawić. Druga pozycja startowa to też jest bardzo dobry wynik. Trzeci Maćko, Oskar Stiepa z pozycji czwartej. No ale do podsumowania kwalifikacji przeniesiemy się za moment. Spróbujemy się połączyć teraz z torem. Halo, halo Mięso, czy ty mnie słyszysz?
O, halo, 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 no problemy techniczne.
O,
Dobry wieczór Państwu.
no dobry wieczór Państwu, witam Cię Mięsko bardzo serdecznie. Co tam coś nie pykło w tych kwalifikacjach?
Dobry wieczór, witam, witamy.
Czy odpuściłeś?
No nie pykło, nie pykło, przegrzane hamulce i awaria lewej strony, tarcze hamulcowe się po prostu uszkodziły. Musiałem zjechać do pitu, wymienić te tarcze razem z klockami. No nie wiem, czy wystartuje, ale zobaczymy. No oby, nie wiem, czy też manualnego gridu nie ustawię, bo po prostu ryba tutaj też jest chętny.
I w międzyczasie właśnie moi mechanicy skorzystają z tej zwłoki czasowej, wymienią mi szybko te hamulce z tymi klockami, a ja w międzyczasie zrobię zdjęcie i już wrzucamy rybę. Już wrzucamy rybę, bo jest 16 na 16, rybę ochotę jechać.
No to pewnie, zróbmy to, bo właśnie będzie full lobby, będzie pełen komplet zawodników MT, także no zebrali się chłopacy na finałową rundę, także Mięsko, ja tobie nie przeszkadzam, zajmij się tam tym, czy się masz zająć, a gdzieś tam w trakcie będziemy się jeszcze słyszeli.
Dobrze, dobrze.
Ja w międzyczasie podsumuję te kwalifikacje. Wygrywa Paweł z fantastycznym czasem 2.17.490. Na drugiej pozycji Michaś 2.17.732 i to są dwaj zawodnicy, którzy złamali barierę 2.18. Na trzeciej pozycji Maćko, który traci 90 do lidera. Czwarta pozycja dla Oska Stiepy. Z piątej pozycji wystartuje Fawkulec, za nim Getz, Mięso. Ósma pozycja Rico, dziewiąty Blacha, dziesiąty Kwanek, Willy na 11, Stiflero 12, Tomato 13, Stefano z pozycji 14, ale słyszeliśmy, tak jak słyszeliśmy przed momentem, dołączy do nas jeszcze Ryba, będzie za moment ustawiony ręczny grid, także 15 kierowców do tego 90-minutowego wyścigu już za niebawem zamelduje się na linii startowej. Ja też do Was wracam za momencik. Zapraszam, przygotujcie sobie, no właśnie, przykąski, zimne, chłodne napoje, bo troszeczkę to potrwa. No, według prognoz skończymy po godzinie 23, więc no już dzisiaj nic ciekawszego się nie wydarzy. Zostańcie z nami, no i do usłyszenia za chwil kilka. Kolejni kierowcy tego MTE Cup dołączają na streama. Witamy m.in. Michasia, Black Fury też dołączył, czyli no, sprawca tego całego zamieszania, bo to jest organizator, o tym trzeba powiedzieć, o tym warto powiedzieć, szczególnie w przypadku rundy finałowej. Ogromne podziękowania dla Krzyśka, dla Black Fury'ego za pomysł, za zorganizowanie tego właśnie przedsięwzięcia. No, Krzysiek wykazał się niesamowitym sprytem, generalnie on zajął się organizacją pierwszej rundy, a potem tak fajnie to Domyślił, że każda kolejna runda organizowana była przez zawodnika, który zajął 10. miejsce, więc tak jakby Krzysiek miał czas, żeby sobie odpocząć i tak dalej, no ale brawa, brawa, bo to naprawdę coś wyjątkowego, coś fantastycznego. Fantastycznie się bawiliśmy przez te 10 rund. Nie wszystko udało się gdzieś tam zrelacjonować na live, ale emocji było sporo. Chłopaki jeżdżą na imprezie, cały czas jest sztywniutko, wesolutko, żadnych zgrzytów i tak właśnie powinno być. To jest wewnętrzny cup. Oczywiście jest rywalizacja, są emocje, ale wszystko pozostawione w duchu fair play, w przyjaznej atmosferze, także myślę, że nie inaczej będzie dzisiaj i nie inaczej będzie po tym ostatnim finałowym wyścigu. O, jest od razu informacja od właśnie pana organizatora, niebawem MTE Cup 2.0, panie i panowie, także szykujcie, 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 szykujcie czas, szykujcie kasę na bilety, na donaty, będzie się działo, ale o tym niebawem. Czekam, aż Mięsko ustawi nam ręczny grid, żeby ryba też mógł dołączyć. No jest 15 kierowców, więc chwilkę to potrwa. Dzisiaj na tym torze odbywały się też prawdziwe zawody z serii, tam co to WEC czy 24 godziny, nie, to było 6 godzin, tak, na Le Mans, czyli seria właśnie WEC. No i tak się fajnie złożyło, że również MTE Cup odbywa się na tym torze, a my możemy w międzyczasie przyjrzeć się malowaniom poszczególnych zawodników. Kwanek w swoim autorskim malowaniu. Oczywiście zachowane barwy teamowe biało-niebieskie z elementami czarnego. Blacha, blacha, w czym jedzie blacha? Blacha również, a to jakieś jedno z moich starszych malowań tej korwety. Pawoj, to jest malowanie przygotowane przez naszego teamowego lakiernika, przez Rybę, przygotowane pod serię Gran Turismo Super Cup. Oskar Stiepa jedzie korwetą przygotowaną pod Bałkan Sim Hub. Właśnie przez chorwacką ligę, gdzie tutaj Oska no, też no, z dużymi sukcesami rywalizuje. Jest ustawiony ręczny grid, mamy zawodników na starcie, więc zapraszam do oglądania tego 90-minutowego przedstawienia, a w roli głównej 15 zawodników Max Torque Energy. Panie i panowie, let's rock and roll.
Start lotny, tak jak wspomniałem, więc zawodnicy ustawieni tutaj w szyku bojowym. Na pierwszej pozycji Paweł, za nim Michaś, później Maćko, Oskar Stiepa, Fawkulec, Getz, Mięso, ósma pozycja Rico i ruszyli, wystartowali. Zakładam, że większość zawodników do pierwszego stintu zdecydowało się na użycie średnich opon. No i jak to tutaj będzie się układało wszystko do Eau Rouge? Póki co czyściutko. No ale właśnie, teraz wychodzimy na prostą Kemmel i czy ktoś tutaj na tyle zbuduje prędkość, że będą jakieś zamiany pozycji. Michaś, mam wrażenie, ustawia się już blisko za Pawojem. Paweł asekuracyjnie zjeżdża do linii defensywnej. Nie chce wpuścić Michasia. A tam z tyłu jest pociąg złożony z 15 fantastycznych korwet C7. No i wyścig się rozpoczyna, wyścig trwa, prowadzi to wszystko Pawoj. Za nim Michaś, Maćko awansował, nie, Maćko jest na trzeciej pozycji, Oskar Stiepa pozycja czwarta, czyli tutaj na samym początku nic się nie zmieniło. Fawkulec chyba też utrzymuje status quo, jest na piątej pozycji, dalej nie pamiętam, ale szósty jest Getz, Mięso pozycja siódma, Rico ósmy, Blacha jest na miejscu dziewiątym, wszyściutko, wszystko bez uszkodzeń. Willy dziesiąty, Tomato pozycja 11, Stefano 12. Stefano zdecydował się na start na miękkiej mieszance. Nie wiem, czy to będzie opłacalne, bo tutaj no, przy tych zużyciach te miękkie opony wystarczają na raptem 5 kółek. Natomiast pit stop na torze Spa jest dość długi. Pełne dotankowanie z wymianą opon no, trwa ponad minutę, więc nie wiem, czy Stefano to przekalkulował, czy Stefano to przetrenował, no ale taka już jest jego decyzja i on tego nie zmieni. Teraz bardzo szerokie wyjście Stefano, no i właśnie on gdzieś tam wyjeżdża na tą gumowaną część toru, o której wspominałem na samym początku w trakcie kwalifikacji. Czy udało mu się to auto opanować? Zobaczmy to jeszcze raz. I tutaj właśnie ta zielona guma bardzo mocno go spowolniła, dodatkowo wjazd w kuwetę, no i tym samym Stefano traci dystans do Tomato i za moment oj, tutaj coś, jakieś zmiany. Stiflero 11, Ryba 14 i Kwanek na pozycji 15. Wracamy na przód stawki, bo tutaj jest naprawdę ciekawie. Paweł cały czas pierwszy. Paweł zaczyna odskakiwać. Zbudował już sobie sekundową przewagę nad drugim Michasiem. Natomiast Michaś naciskany przez Maćko. Maćko tutaj fantastycznie czuje się w tej korwecie. Na belgijskim torze jest bardzo blisko Michasia. Dwie dziesiątki straty, więc na prostej Kemmel ma naprawdę ogromne szanse, żeby wskoczyć na P2. Zobaczymy. Zobaczcie, jak ten slip ciągnie, jak Maćko się Do Michasia zbliża, ale nie atakuje, nie wyprzedza. On bumpuje Michasia, chcą tym samym zbliżyć się do lidera wyścigu, czyli współpraca od samego początku, współpraca. No tak, to jest dopiero trzecia minuta wyścigu, to jest drugie okrążenie. Tutaj nie ma co się gdzieś tam co pchać do przodu na złamanie karku. Tutaj trzeba taktycznie podejść do rozegrania całego 90-minutowego wyścigu. No i widzimy tutaj właśnie współpraca Michasia z Maćkiem. Nie wiem, czy oni jadą na Team Radio, czy oni to ze sobą ustalają, uzgadniają, ale cały czas gdzieś tam pomalutku odrabiają stratę do Pawoja. 60. Dodatkowo Paweł łapie pół sekundy kary. No a właśnie kara na torze Spa jest bardzo bolesna, bo zbija się to na tym długim, dość szybkim fragmencie pomiędzy zakrętem 16 a 17, gdzie naprawdę korwetę można rozpędzić do 250 km na godzinę i ta kara właśnie jest naprawdę bardzo bolesna. Ona liczy się wtedy przynajmniej razy dwa, więc Paweł za moment tą karę będzie zbijał i on spadnie nam na pewno na pozycję minimum trzecią. Ciekawe, czy jeszcze nie wykorzysta tego również Getz. Za momencik to zobaczymy. Paweł za moment będzie zjeżdżał z linii wyścigowej, zamieni się w duszka. Już jest wyprzedzony przez Michasia i przez Maćko. Maćko jeszcze nie. Gdzie jest Maćko? Ach, jednak ta kara nie była aż tak bolesna, no ale jednak Maćko miał zdecydowanie większą prędkość, więc Paweł nawet za bardzo się nie bronił, ale niestety Maćko troszeczkę wyjeżdża za bardzo na zewnętrzną, traci, łapie karę, no i niestety przestrzela szykanę. Poniosło troszeczkę Maćka. Powrót na tor nieudany, mięso wjeżdża w tył Maćka, tutaj próbując troszeczkę kolegę, że tak powiem, ustawić do pionu. Maćko niestety łapie półsekundową karę na moment wytrącenia.